Siemano, z tej strony MC Hadex, dzisiaj ze mną jest
Slash siemanko.
Slash, ma nazwę Plumbum, jego premium w końcu.
Tak. Nareszcie mamy premium.
Ja miałem już dawno, on ma dziwnego skina.
No. Gramy sobie, jak widzicie, na górze na serwerze hivemc.com. Jest to serwer niestety non-premium, tylko... Ej.
<laughs> Premium! Serwer premium, a nie serwer non-premium.
No powiedziałem premium.
Będzie serwer non-premium tylko.
Ja sobie bloka nie wybrałem.
Ja jestem, nie powiem ci czym.
Minecraft boxem jestem chyba.
Ja jestem doniczką. <laughs>
Gdzie jesteś w ogóle?
Poleciałem tam w lasek.
Tak w ogóle u mnie na kanale widzicie pierwszy film. Na tym nowym. Jest to, że tak powiem, odcinek testowy, bo nagrywam programem DxTory, nie żeby jakaś reklama była albo coś. Po prostu nie wiem, jak to wyjdzie. Jeszcze nie nagrywałem nigdy tym programem. Taki po prostu eksperyment chciałem zrobić.
A ja ogólnie mam nowy sprzęt, nowe sławki, w sensie tutaj gdzieś będziecie teraz widzieli zdjęcie.
O! I a propos sprzętu, to mam też nowy komputerek. Specyfikację ujrzycie na moim kanale.
800 złotych.
No jakie 800 zł.
Ej, jakiś crafting, czy to ty?
No a jak to się zatentegować?
No, a to czekaj, podskocz. To ty tam biegasz tak po tej drodze takiej?
Nie. Ej, ja się nie mogę zatentegować.
To nie wiem. Musi stać w miejscu, nie może być na półpłytce. Dobra, tak jak mówiłem, tu moje sławeczki gdzieś tam będą tu w rogu pokazane. Oczywiście też bym chciał pokazać tam pod koniec filmu tam takich dwóch typków, co czy tam jeden tańczył z nadmorza. Zobaczycie, bardzo fajnie.
Lol. Hadex, a powiedz widzom, kiedy będzie kolejny odcinek z Penguin Packa 5.
Pingwin Pack 5 będzie dopiero gdy mi się <laughs> będzie chciało nagrać, gdy będę miał wolny czas, gdy będzie pusto w domu.
I bym prosił o ogarnięcie takich szumów, bo masz z tyłu takie dziwne szumy. Jakby, nie wiem, wiertarka albo taki odkurzacz V8 z turbiną.
Tak naprawdę to nie, to tam takich rzeczy nie ma, tam kłamie, to wy sobie teraz to wyobrazicie, będziecie to słyszeli, a tak naprawdę to nic nie ma.
<laughs>
No moja wina, że siedzi tam, robią coś. No jak...
I a propos co jeszcze mojego kanału. Serię z minigierek będziemy kontynuować. Planuję także nagrywać coś z serwera Hardcore SKKF-a.
Da, jasne.
Także jeszcze mam przygotowaną jedną niespodziankę, ale nie będę mówił na razie.
Ej. Zobaczcie, to jest taki głupi Żyd, nie? Że bez obrazy, jeżeli jesteście Żydami. On nawet mi nie chce powiedzieć o tej niespodziance, czy coś.
No, bo to będzie niespodziewana niespodzianka.
I ja mam potem, nie, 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 my się tak nie bawimy, ja ci wszystko mówię, to jest niedobre.
To co ty robisz?
Tak bywa.
Dobra, idziemy trochę potrolować Mieczysławem, jak to mówi pan likwidator, bądź slash.
Ciekawe, czy to wygram. <clears throat> Na razie ciekawie się zapowiada. Tekstur pack będziecie tam mieli w opisie. Jeszcze go troszkę poprawię. I myślę, że będzie...
Napierdzielamy! A, dostał. Aaaa! Goni mnie, gonią mnie, gonią mnie w trzech.
Ciekawe, kiedy przegra.
Param, bam, baram, bam, w czterech, pararam, bam, fuck, pararam, bam, bam, bam. Taka ten Mission Impossible, taka muzyka powinna lecieć, ale mi się nie będzie chciał montować.
Ale nudno teraz tak jak się stoi. Idę trochę po te... Ej. O.
Ej, już mnie zgubili, ale to są słabi. Wierzę. Musicie namówić, aby pan Nick Slash zakupił Counter Strike Go, żebyśmy mogli sobie razem pograć.
Fuck.
Mogli coś nagrać, ale on szczędzi kas, mówi, że nie, po co mi to? Jego namówić. Lol, jestem w tym budynku.
Dobra. Trochę potroluję.
Jestem w tym budynku jak coś. I powiem, że ciekawsza jest taka rozgrywka, niżeli takie coś jak Blitz Survival Games.
No właśnie. Tu jest takie emocjonujące, ja fakt faktem siedzę całą grę w jednym miejscu i kampię, ale nieważne.
To jest bardziej bekowo. To jest... Ja, i jeżeli zobaczysz u mnie, to będziesz mógł widzieć, jak ja wszędzie chodzę. O, jakaś druga ten doniczka.
Kurde, ja tak sobie wejdę 60 sekund przed końcem, będzie tak emocjonująco, bo dużo będzie tych seekersów i będzie ciężko się schować ogólnie.
Flower pot. Ja jestem, przecież ja tu koło nich sobie mogę biegać, oni nie widzą. I teraz już strefę zakładam jednemu. Fuck! Drugi. Trzeci. <laughs> Ha, oram.
<laughs>
Zobacz, no co za... O, leci. O, biją mnie. Biją. Przez 60 sekund muszę uciekać.
Dedasz?
Nie. Nie ma opcji, co ja nigdy nie.
O fuck, jakiś craftbox tu przybiegł, czy wy to widzicie? O, w dupsko. Aaaa! Ej, padnę, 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 padnę! Nie mogę!
<laughs>
No fuck.
Ja sobie tu oram, to...
Skubany! Abym wygrał może.
Przecież przestań, ja będę tutaj wygranym, jedynym.
Nie, bo mi przylazł jakiś inny i go goniło dwóch gości. Please wait. No czekamy, no.
O, siema plebą, widzę cię, widzę cię!
<laughs> Skubany, ciebie nie widać, małą doniskę.
<laughs> No, ale to o to chodzi.
W trawie! Gdzie ty jesteś?
<laughs> No ej, siema, widzisz mnie?
Nie. Ała. Ała!
<laughs> Druga doniczka.
Takie gunwo skakające. No typie!
Czekaj, to nie jestem ja.
Ja pitole.
Jestem za tobą. Jestem za tobą. Za tobą!
Dwie doniczki, what the fuck.
<laughs> No i wygraliśmy. Dobra, to nie wiem, robimy jeszcze jedną na rękę?
No czekaj, czekaj. No jakąś doniczkę to... Aha, bo to już jest koniec gry.
Dobra, to widzimy się za momencik, siema.
No, siemka.